No, cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzień dobry, Tarotka z tej strony, witam wszystkich, a zwłaszcza witam ślicznie zodiakalne bliźnięta, ponieważ jest to horoskop dla Was na listopad, na ten listopad, który, o, wychodzi Ci z jakiegoś smuteczku, na ten listopad, który jeszcze został, więc spóźniłam się, przepraszam, no ale jeszcze tego listopada mamy dość dużo, więc bliźnięta, co tutaj dla Was? Co tu dla bliźniąt? Cóż tu dla bliźniąt? Boże, jak mi te karty dziś skaczą, słuchajcie. Cóż tu dla bliźniąt? Dla bliźniąt na listopad dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, co tu karty pokazują. Jakieś... Wow, ojej, no co te karty mi tak wypadają? Nie wiem, czy to było widać. Słuchajcie, może być tak, że... Może być tak, że bardzo ciężko będzie Wam się do czegoś bliźnięta zmotywować. E, może być taka sytuacja, że ciężko będzie się bliźniętom w listopadzie do czegoś zmotywować. To jest pierwsza interpretacja. Druga interpretacja będzie taka, że wbrew pozorom weźmiecie za dużo wszystkiego, zwłaszcza jakichś nowych rzeczy. To będzie za dużo wszystkiego. E, z, z trzeciej strony, dla niektórych bliźniąt albo dla wszystkich, może być też taka sytuacja, że nowa droga, konieczność nowej drogi, podążania nową drogą będzie dla Was po prostu bardzo, bardzo trudne, ciężkie. No. I trzeba będzie się dużo wysilić, dużo się zmotywować. Może być też tak dla samotnych, że poznacie kogoś, kto, kto przyniesie Wam, no ktoś nowy, kto, kto przyniesie Wam trochę dużo e, ciężkich rzeczy, po prostu ciężkich rzeczy, tak? Taka może być tutaj dla niektórych bliźniaczków e, historia. Zobaczymy dalej, ale też i może być trudno znosić czyjąś dyktaturę albo, albo po prostu może chodzić o, o te rzeczy wszystkie nowe, które nam tu ktoś e, wprowadza zewnętrznie, którym e, wymaga, wymaga się od nas, że mamy się stosować i bliźniętom może być po prostu ciężko się do tego dostosowywać. No ale bliźnięta, zobaczmy, cóż tu dla Was jest na listopad. No, ciężko. Ciężko, ciężko, ale tak, z jednej strony możecie walczyć z czymś, walczyć z czymś, z drugiej walczyć o coś, albo z czymś i o coś. Z trzeciej strony jest tu y, ogromne zaangażowanie. Pomocna będzie logika, czyli o cokolwiek się dzieje, o cokolwiek walczycie, bronicie się przed czymś, czy się angażujecie w jakieś sprawy, w jakieś nowe sprawy, które wymagają no, jakichś ciężkich, mocnych decyzji, postanowień albo zniesienia czegoś, znoszenia, to jakby warto, żebyście się kierowały, bliźnięta, logiką, czyli jakby emocje odcinamy. No warto tych emocji się troszeczkę pozbyć, wystudzić te emocje bynajmniej. No, emocje nie są zawsze takie złe, emocje pozwalają nam się zaangażować właśnie w coś, czerpać często przyjemność z czegoś, ale jakby tutaj karty pokazują, że, że pomocne będzie wygaszanie emocji. Jeśli chcecie się w cokolwiek zaangażować, to warto bardziej kierować się logiką, na zimno coś kalkulować, niż właśnie z gorącą głową wejść w akcję, tak? I, i rozpocząć z kimś współpracę, romans, znajomość, nie wiem, seks gdzieś w parku na ławce, tak? Czy, czy cokolwiek, bo no, mo, mo, może się niefajnie skończyć po prostu. Czy jeżeli będziecie chcieli wojować gdzieś z kimś o coś, przeciwstawiać się, no to warto jednak troszeczkę te emocje studzić. Tak karty pokazują. No wy chcecie dobrze. Chcecie dobrze. Dla panów bliźniaków może być tak, zwłaszcza dla tych, którzy są, którzy niedawno poznali jakąś kobietę i się zakochali. Ale też dla pań, które w jakimś ostatnim czasie zapałały uczuciem, miłością. No może być tak, że po prostu to uczucie kwitnie, jest, to uczucie się rozwija i jakby coraz bardziej angażujecie się w to uczucie. Może być tak, że to uczucie was zaleje, zaleje po prostu, zapanuje nad wami. Widać, że wy chcecie tutaj być w partnerstwie, że chcecie się dogadywać, rozmawiać, że chcecie być z ludźmi, z drugą połową, tak? Nie chcecie być na pewno sami. I dla niektórych to będzie tak, że po prostu chodzi o konkretną osobę, bo, bo się zakochałem, bo się zakochałam, a dla niektórych będzie tak, że, na, że staliście się serdeczni, po prostu z, z jakichś przyczyn zewnętrznych, wewnętrznych staliście się serdeczni, chcecie, potrzebujecie kontaktu, potrzebujecie ludzi, chcecie się angażować, tak? Ale, ale karty pokazują, że mimo wszystko należy zachować ostrożność i no, taką zdolność planowania, tak, i korygowania swoich działań. Nie, nie, nie idźmy tak na, z gorączką, nie gorączkujmy się tak, o w ten sposób. No dla niektórych e, może być tak, że stan jakiś zapalny może się przyczepić, oczywiście, mogą być jakieś zwichnięcia, więc uwaga, gdzie stoimy, jak stoimy, żeby nie było zwichnięć, potknięć, jakichś upadków, bo wtedy trzeba by się skonfrontować z jakąś być może panią doktor. Niektórzy mogą się borykać z jakimiś stanami zapalnymi w organizmie albo po prostu będzie konieczność odwiedzenia pani dentystki. Słuchajcie, też takie mogą być dla Was klimaty, bliźniaki, ale generalnie widać, że, hmm, że chcecie się, że, że wasze decyzje, wasze takie zaangażowanie się w coś jest podyktowane uczuciem, chęcią bycia z drugim człowiekiem, tak?
Wy nie chcecie się izolować, wy chcecie się w coś angażować. No i wymagany jest właśnie ten, ta kalkulacja troszeczkę. Kalkulacja, y, szczerość z, drugo, z drugimi, a też samymi ze sobą y, i komunikacja, do, dobre komunikowanie się, tak? Królowa Mieczy to jest ktoś, kto, kto jasno i wyraźnie wypowiada swoje zdanie, swoje kwestie, jakby nie owija w bawełnę, tak? Tylko mówi tak, tak, nie, nie i wiadomo, o co chodzi. No, bliźnięta się dowiedzą, no właśnie, tutaj jakieś idą, że tak powiem, rozwałki, tak? Jakieś niespodziewane zdarzenia idą z zewnątrz, wy się o tym dowiecie. Niektóre bliźniaki już może wiedzą, że wszystko się zmienia, tak? No wiadomo, takie mamy czasy, że w ogóle w naszym życiu wszystko wkoło nas się zmienia. Ludzie się też zmieniają, również wewnętrznie i zewnętrznie niektórzy. Ale więc niektóre bliźniaki wiedzą, że, konkretnie bliźniaki, tak, bo to są karty dla bliźniąt, że coś w waszym życiu się zmienia, albo że się musi zmienić, albo po prostu nagle się dowiecie o jakichś zdarzeniach, które są z zewnątrz serwowane, do których trzeba się będzie dostosować i stąd może właśnie konieczność tej walki, albo obrony czegoś, albo zaangażowanie w coś, po to, żeby było dobrze, no bo wasze decyzje są oparte po prostu o to, żeby, żeby być, no nie samym, tak, tylko być z kimś, więc myślę, że będziecie reagować i to tak dosyć ostro yy, i z buta na sprawy, które, które będą Was zaskakiwać, będą do Was przychodzić, yy, zmiany jakieś, które będą następować po sobie. No ale znowu karta podpowiada, yy, karta mówi, ja wiem, że chcesz dobrze, bliźniaku, ale angażuj się, bądź broń, kłóć się, nie wiem, tak, cokolwiek zamierzasz, ale jednak yy, stuć troszeczkę te emocje, wasz, yy, wasz też słowa, tak? Niech one nie będą takie w gorączce rzucane na prawo i lewo i, i jakieś takie różne w buławach, tak? Niech one będą wyważone, nawet cięte, ale niech to będą celne riposty, no powiedzmy na jakimś poziomie, tak? Nie zarzucam Wam oczywiście braku poziomu, żebyście tak nie zrozumiały, bo skorpiony, skorpiony, cokolwiek bym nie powiedziała, to skorpiony zawsze mnie na przykład źle zrozumią i zawsze jakieś awantury pod, pod, pod horoskopami dla skorpionów mam, bo no, żeby <laughs> nie wiem, jak się starała, to skor- zawsze się jakieś skorpiony zdarzą, że, że mnie źle zrozumią, więc proszę, żebyście wy, bliźniaki, mnie znowu nie zrozumiały źle, tak, że wam zarzucam coś tutaj. Otóż nie, po prostu na, napomniałam o tym. Wskazałam na to.
No i znowu karta nam się powtarza, tak? Zmiany, które do Was przychodzą. Inaczej, bliźniaki, które widzą, że w ich życiu coś drastycznie się zmienia, no będą przechodziły to bardzo ciężko, tak? To będzie dla Was ciężkie, po prostu. Wywoła konieczność udźwignięcia czegoś, zmierzenia się z czegoś, a inne bliźniaki dopiero się dowiedzą, tak, na listopad, w którymś, w którejś części listopada, że, że coś tutaj będzie, przyjdzie jakiś huragan do waszego życia. No i niestety może być tak, że w pierwszym momencie się ugniecie. Jedne, jedne mogą się ugiąć pod jakąś falą zdarzeń, tak? Natomiast inne, nie chodzi tutaj o ugięcie się, tylko niektóre po prostu będą czuły się znużone, przyjmując te zmiany, które są, będą na nich wymuszane, będą się czuły bardzo znużone, zniechęcone, znudzone tym, że muszą w tym uczestniczyć, że muszą to przyjąć i wtedy wyzwaniem będzie, wyzwaniem będzie jednak wykrzeszenie z siebie jakiejś energii zaangażowania po to, żeby temu podołać i, i po to, żeby czynić zmiany na lepsze, tak? I stąd właśnie też pomocna będzie ta Królowa Mieczy, która mówi o tym, że no, trzeba komunikować jasno, co chcemy, co nie chcemy, tak? I, i jasno ucinać to, co nam wadzi, przeszkadza, po to, żeby właśnie sięgać po to, co, co byłoby dla nas lepsze, zdrowsze, co miałoby jakąś przyszłość. No, jakieś trudne doświadczenia przed Wami będą, mimo Waszych naprawdę dobrych, no takim dobre oparcie, do, do, dobre wyjście, ja bym powiedziała, dobra pozycja wyjściowa. Hmm. No, ale generalnie. Hm. No właśnie. I tutaj bliźniaczki mają takie podejście troszeczkę, żeby robić dobrą minę do złej gry. Bliźnięta. Tu Wasza karta się pojawia, więc nie wiem, z otoczenia idzie drugi bliźniak do Was, albo po prostu idą do Was nowe możliwości, nowe okazje, które warto wykorzystać. Wasza postawa niestety, mimo, mimo tego, że Wy chcecie dobrze, to jest taka troszeczkę chowam głowę w piasek. Trochę nie chcę widzieć, co się dzieje. Trochę zamykam oczy i robię dobrą minę do, do złej gry. A Królowa Mieczy, jeszcze raz powtórzę, powie nie, nie rób tego, nie zakładaj maski, nie, nie ukrywaj pewnych rzeczy, tak? Nie przedłużaj pewnej agonii, pewnego stanu, nie mów, że jest dobrze, jak jest niedobrze, albo że jest niedobrze, jak jest dobrze, chociaż tu w tym wypadku troszeczkę doświadczeń będziesz, bliźniaku, zaliczał w tym miesiącu listopadzie. Królowa Mieczy namawia do szczerości, takiej łysej, gołej, bolesnej szczerości sam ze sobą, ale również z otoczeniem, z innymi. Namawia, żeby angażować się w coś, żeby walczyć o swoje. Zwłaszcza że z otoczenia, mimo jakichś niefajnych wiadomości albo, albo świadomości, że, że coś tutaj się wali, to mimo wszystko z otoczenia idą do Was okazje, możliwości, tak? Więc warto się tego chwytać, angażować się w to. Natomiast wasza postawa troszeczkę jest taka, e, nie, dobrze jest, dobrze jest jak jest, ja to bym chciała, chciał sobie e, ewentualnie jakiś romans mieć, tak? No oczywiście nie wszystkie bliźniaki, ale niektóre. Ja bym chciał dobrze zjeść, wypić, bawić się, tańczyć e, i jakby nie, nie angażować się, tak? No wyzwaniem jest zaangażuj się. No postawę macie obronną. Postawę macie obronną. Bliźniaki, ja tu widzę, że wy czegoś nie chcecie przyjąć do siebie, że troszkę chcecie tą głowę w piasek chować. E, dobrze by było, żeby ta karta została właśnie przekształcona nie w bronienie się przed jakąś prawdą, przed jakimś działaniem, przed takim e, udawaniem, tak, robieniem dobrej miny do złej gry, tylko właśnie, żeby tą siódemkę była w przekształcić w zaangażowanie, tak, w, zaanga- w zaangażowanie, w działanie, które będzie oczyszczające. Ta wieża może być wykorzystana naprawdę w bardzo dobry sposób, ale to jakby od Was zależy. Mimo różnych zmian, które będą na Was wpływ miały, ciężki, dla niektórych ciężki fizycznie, będą Was w jakiś sposób obarczały, dla niektórych, tak jak powiedziałam, będą wpływały na Was takim no, znudzeniem i, i, i zniechęceniem, tak? To mimo wszystko jest szansa, że jakbyście tylko chciały, to coś mogłybyście z tymi zro- zrobić, zawalczyć. Zawalczyć, wykorzystać te okazje, które tutaj idą. Tylko właśnie, no jeszcze raz powtórzę, wy musicie wyjść trochę z takiej sfery swojego komfortu i otworzyć oczki, zdjąć maskę, tą przysłowiową, tak, różowe okulary i po prostu zobaczyć sprawy takie, jakimi są, no i, i zaangażować się w coś albo po prostu coś obronić, tak? Przyjąć na siebie odpowiedzialność, przyjąć ten ładunek jakiś ciężki, jakiś ciężki ładunek, który już wiecie, że coś tam na horyzoncie majaczy albo się dowiecie i skorzystać właśnie z tych różnych możliwości. No dla niektórych będzie to adwokat jakiś, tak? Sprawy prawne tu się kłaniają o coś, jakaś walka o coś e, może też być. I mamy odrodzenie. Słuchajcie, jest odrodzenie, czyli po burzy wychodzi słońce. Mamy w zasadzie karty karmiczne nam się poukładały tutaj. Niektórzy uważają, niektórzy tarociści uważają, że karta wieża jest kartą bramą, kartą karmiczną. Nie wszyscy tarociści tak uważają odnośnie karty wieży, ale no właśnie gro, jest pewna grupa tarocistów, która uważa, że karta wieża to jest karta brama, karta karmiczna, więc ułożyły nam się karty karmiczne właściwie tutaj w szeregu. Więc ja bym powiedziała, że tak, po burzy przychodzi słońce. Warto, mój drogi bliźniaku, żebyś Tak jak już wcześniej powiedziałam, nie zakładał maski, nie zakładał różowych okularów. Otworzył oczy szeroko, był szczery ze sobą, z innymi, nie bał się zaangażować w coś, nie bał się zaangażowania, przyjął na siebie jakiś ładunek ciężki, ale tylko po to, żeby właśnie przegonić to, wyeliminować ze swojego życia i zawalczyć o lepsze jutro. Z otoczenia masz dobre okoliczności, możliwości. Może być to też osoba, która będzie sprzyjała. Warto tą osobę wykorzystać. Może to będzie drugi bliźniak. Jeśli sprawy prawne, może to będzie adwokat. Jeżeli mówimy o leczeniu, może to być po prostu lekarz, który, tak, jeśli mówimy o jakichś stanach zapalnych, nie wiem, coś w organizmie, stany zapalne albo konieczność skorzystania z dentysty, może to będzie jakaś nowoczesna forma leczenia. I warto jakby z tego skorzystać, warto zawalczyć o siebie, nie bać się, dlatego że jest możliwe odrodzenie. To tak jakby po burzy wychodzi słońce, tak? Coś, co wy-, wyglądało początkowo groźnie i niefajnie, no ma szansę się odrodzić w bardzo dobry sposób, aczkolwiek jakaś, jakaś doza grozy, niepewności, słuchajcie, i, i że tak powiem, różne zakończenie, różne scenariusze zakończenia są tu możliwe, tak? Tak jak i dobre i złe, ale to tak jakby od Was po prostu zależy, na ile nie będziecie zakładać sobie różowych okularów na oczy i na ile nie będziecie oddawać się, no, takiemu no, zmysłom, tak? Trzeba tej logiki i mieć oczy otwarte, uszy otwarte, dobrą komunikację, informacje do siebie przyjmować na sucho i też informacje zwięźle przekazywać, tak? Walczyć o swoje, nie bronić się przed tym, co idzie, tylko właśnie odpierać to, co jest, oddzielać ziarno od plew, tak jak tak bym powiedziała. Radą jest, e, możesz odrodzić samego siebie, tak? To od ciebie zależy. Jeszcze raz powiem, po burzy wychodzi słońce. Z trudów, które na ciebie zostaną nałożone, miesiąc karmiczny jakiś dla was, jest szansa się odrodzić, ale jest szansa też coś pogrzebać. To jakby jest od, na dwoje babka wróżyła, tak? Efekt końcowy zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Może być też tak, że jeżeli w jakimś domu, jakimś domu będą jakieś burze, słuchajcie, jeżeli jest dla niektórych, bo teraz to zobaczyłam, jeżeli dla niektórych tutaj bliźniaczków taka wersja jest, że jest miłość, młodzi państwo kochają, chcą się pobrać i tak dalej, i tak dalej. I jest z tego powodu jakaś awantura w domu, nie podoba się narzeczona bądź narzeczony rodzicom, nie wiem, ktoś się nie zgadza, albo po prostu tak, no, no stoi po prostu kobieta na przeszkodzie, nie wiem, zła przyszła teściowa albo niezadowolona matka, matka, która syna trzyma pod pantoflem, tak? No to słuchajcie, Ja bym powiedziała, że trzeba, trzeba to zwalczyć i iść po swoje do celu, tak? Wykorzystać wszelkie możliwości z zewnątrz, chociaż wiadomo, czasy są takie, że nie będzie tych możliwości jakichś kwitnących, no ale Wam pokazuję kwitnąco, tak? I jest szansa osiągnąć rodzinę. I jest szansa coś generalnie na zgliszczach wybudować coś nowego i to jest karmiczne. Dopasujcie sobie to do, te, do siebie, moje drogie bliźnięta. A ja zobaczę, cóż tu Wszechświat chciałby do tego dołożyć i dopowiedzieć dla bliźniaków na listopad. Cóż tu Wszechświat chciałby? Wyzdrowienie jest. Generalnie, jeżeli ktoś choruje, jest wyzdrowienie, tak? Jeżeli ktoś, nie wiem, stracił pracę, słuchajcie, jest możliwe, że jeżeli zawalczycie, to że Wam się coś uda, tak? Ale no mówię, nie trzeba, nie trzeba składać broni, nie trzeba zakładać okularów różowych i, i, i że coś tam samo przyjdzie. Korzystać, bo z oka- mówię, z otoczenia może przyjść dobra y, okazja dla Was. Zaufanie, słuchajcie, zaufanie, zaufać Wszechświatowi. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. No to jest chyba dla tych, którzy potrzebują jednak zwalczyć jakieś przeszkody, iść, tak, nie wiem, pokonać kogoś niesprzyjającego Wam. No bo warto, ta rodzina jest jakby odbudowana albo budowana, ale najpierw coś musi zagrzmieć, bym powiedziała. Słuchajcie, bliźnięta, mam nadzieję, że karty były dla Was w czymś pomocne. Dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to wszystko. Cześć, Tarotka.